Witam wszystkich. Chciałem chwilkę coś powiedzieć o olejach w koparkach, w ładowarkach, w różnych maszynach budowlanych i rolniczych, bo często sobie te tematy lekceważymy i tutaj akurat jest ładowareczka Zettelmeyer i tu też doszło do spienienia olejów. Chodzi o to, że często uważamy, że hydrauliczny to hydrauliczny olej, olej przekładniowy to przekładniowy. No a tak wcale nie jest, przynajmniej w tych starszego typu sprzętach, na przykład z Niemiec. Tu jest wszystko bardzo dokładnie, na przykład w tej maszynie opisane i ogólnie w maszynach jest opisane. Musimy dobrze popatrzeć, poszukać i naprawdę warto, nie na jakiś tam forum na przykład, bo tam nie ma wiarygodnych informacji, nie są to źródła wiarygodne. Często też tam różne śmieszne rzeczy się człowiek może takich rzeczy doczytać. Tu chodzi o to, żeby znaleźć wiarygodne źródło, jakąś instrukcję obsługi, nawet w innym języku, może sobie przetłumaczyć, może się coś tam zrozumieć, ale chodzi o to, żeby to było źródło wiarygodne. Tutaj akurat jest naklejka, więc jest wszystko ładnie opisane. Ktoś tu wlał prawdopodobnie jakiegoś zwykłego HL46, bo tak najczęściej się do hydrauliki wlewa, ale tu się okazuje, że tu jest całkiem inny olej. Tu jest olej hydrauliczny, tu jest opisany, że to ma być 20W20. O, tutaj są te całe specyfikacje. No, a czym to się różni? Przede wszystkim jest to olej mineralny. Mineralny i to jest ważne. Nie miesza się on z dzisiejszymi tymi HV i tak dalej, tymi olejami. No i trzeba to poważnie potraktować, bo te maszyny mają po 30, może i 40 nawet lat, ale one naprawdę ładnie chodzą. A potem zdarza się tak, że no mówimy, o to jakieś graty stare sprowadzone i dlatego to już nie działa, już nie ma jazdy, już jest słabe, już trzeba pompę wymieniać, już gdzieś tam cieknie. Nie, nie, to nie jest tak z tymi maszynami, to są wysokiej klasy maszyny, nieporównywalnie materiały i jakość jest lepsza od takich jakichś samochodów osobowych, nawet wysokiej marki.
Tu jest chyba jednak wyższa technologia, jeżeli chodzi o jakość przede wszystkim. Ale naprawdę tego się trzeba trzymać. Tak samo płyn hamulcowy w tej maszynie to nie jest jakiś tam do 3, do 4, czy tam jeszcze DA1, czy jeszcze jakiś inny. Tu jest po prostu ATF. ATF. I to też jest ATF. Trzeba by było jeszcze doczytać, ale ATF Dexron, czyli trzeba zobaczyć, czy to jest mieszalny, czy to jest taki sam olej od tych samych specyfik płyn, o tych samych specyfikacjach, co dzisiejszy ATF 2. No z silnikiem akurat tu nie ma za dużo wymagań, jest CC, API mieszalny, CC, no czyli tu jest silnik Deutz, silnik, można powiedzieć król silników. Tak, i <laughs> on praktycznie rzeczywiście chodzi nawet na tych słabszych, starodawniejszych olejach. Na przykład tu też jest taka na placu ładowarka, o tam może ją będzie widać, Paus. I tam na przykład w hamulcach jest taki płyn hamulcowy mineralny. A to oznacza, że tak samo nie wlejemy sobie byle jakiego oleju hamulcowego, bo za chwilę nie będzie hamulców, gumki w pompce popuchną czy coś takiego, a jeszcze gorzej jak w mostach popuchną uszczelniacze. Także też tam jest akurat mineralny, czyli ja też chyba zaryzykowałem. Kupiłem LHM do Citroena i teoretycznie wydaje mi się, że zrobiłem dobrze, bo to jest też mineralny z dawniejszych lat płyn hamulcowy. No nie tylko hamulcowy, bo i hydrauliczny. Także naprawdę warto się przyłożyć, poświęcić trochę czasu i sprawdzić dokładnie, na jakich płynach, na jakich olejach nasza maszyna chce chodzić i na pewno się odwdzięczy i będzie dobrze chodzić, pomimo swoich lat. Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam.